Witam Was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z codziennych scenariuszy FlyCorp. Dzisiaj mamy zarobić milion i mamy na to pół godziny w grze. Także zacznijmy może od tej Boliwii. Mamy tutaj La Paz, więc zjedziemy sobie na dół do Argentyny. No i tutaj też mamy La Paz. Okej, także wziąłbym może na początek taki samolot poziomu pierwszego. Też żeby nie wydać wszystkich pieniędzy, żebym mógł jednak łączyć te inne rzeczy. Dalej, z tego La Paz w Boliwii pójdziemy sobie tutaj na północ. No i tutaj mamy Honduras, w którym też jest La Paz. Okej, dobra, bierzemy też samolot pierwszego poziomu na dobry początek. No i polecimy jeszcze do Meksyku, w którym tak, zgadza się, też mamy La Paz. Także raz, dwa, trzy, cztery takie same miasta. Tutaj w Boliwii robi się już troszkę żółto, więc może ja na przykład ulepszę to lotnisko. No ale z samolotami też tutaj trzeba by to troszkę poprawić. Więc złapmy sobie ten samolot, ulepszmy go o jeden poziom. Dalej, ten samolot też możemy oczywiście ulepszyć oraz przejdźmy sobie jeszcze w to miejsce, tutaj między La Paz a La Paz też możemy ten samolot ulepszyć. No a skoro mamy trochę pieniędzy, to ja bym proponował jeszcze poulepszać te lotniska. Także w Hondurasie powiększamy lotnisko, dalej tutaj w Meksyku oraz jeszcze w Argentynie też to możemy zrobić. No i teraz niespodzianka, ponieważ odblokowały nam się kolejne miasta, ale tym razem to już nie jest La Paz, tylko San Lorenzo. Okej, także z Boliwii polecimy sobie tutaj do San Lorenzo. Może tak samo na początek jakimś mniejszym samolotem. No i teraz z tego miejsca tutaj i jeszcze na przykład takie połączenie. Zobaczyłbym tylko, czy czasami coś się jeszcze tutaj nie odblokowało. No właśnie, kolejne San Lorenzo. No i to by trzeba połączyć z czym? Z Boliwią, czy na przykład z Hondurasem. Tutaj by to kosztowało 442, a tutaj 500 coś, także ja bym jednak połączył się tutaj, troszeczkę zaoszczędzimy. W La Paz odbywa się festiwal fajerwerków, no ciekawe w którym. Liczba pasażerów chcących odwiedzić to miasto wzrosła dwukrotnie na tydzień. Mam nadzieję, że tylko w jednym La Paz, tak, tutaj w Argentynie, a tu jest nawet normalnie. Więc jeszcze bym tylko zobaczył, czy w Meksyku się nic nie odblokowało, ale na szczęście w tym momencie nie. Więc możemy się skupić na tych samolotach, na przykład tego bym jeszcze troszkę ulepszył oraz na przykład możemy powiększyć te lotniska, które mamy tutaj. Dalej, ten samolot jest taki jakiś czerwony, jego sobie powiększymy na przykład raz i tego też możemy raz powiększyć. Tutaj teraz będzie latało więcej ludzi, więc tego bym dał już na trzeci poziom, niech on bierze tych 100 pasażerów. No i w La Paz też w takim razie może czekać trochę więcej ludzi, więc to też oczywiście sobie ulepszymy. No a ta trasa między Hondurasem a Boliwią, to ona jest taka strasznie długa, więc może ja bym kupił na przykład jakiś kolejny samolot. I niech to będzie już samolot trzeciego poziomu. Tak, Troszeczkę lepszy. No i skoro tam lata trzeci poziom, to to też sobie ulepszymy. No i słyszę, że odblokowują mi się kolejne miasta, tym razem Święte Barbary. Okej, zacznijmy może od Chile. Tutaj takie połączenie pierwszym poziomem. Dalej, gdzie my to jeszcze mamy? W Ekwadorze nie, ale w Hondurasie też jest Święta Barbara. Także taka linia za 23. Coś jeszcze, coś jeszcze. Tak, zgadza się, w Meksyku, także do tego La Paz pierwszym poziomem na razie. Tego samolotu jeszcze chyba nie ulepszałem, no a on jest taki dosyć mały, trasa też jest długa, więc możemy za to zapłacić. Na tej krótkiej linii to raczej na razie nic nie trzeba robić, no ale ten samolot z La Paz do La Paz też możemy jeszcze trochę przyspieszyć. Ale czekajcie, czekajcie, ponieważ jeszcze w Stanach Zjednoczonych jest Święta Barbara, więc musimy polecieć na przykład w ten sposób i może ja od razu wezmę samolot trzeciego poziomu. Tak, tak będzie lepiej, skoro ja to potem i tak chcę ulepszać. Mamy kolejne lotniska, tym razem Victoria, czyli Wiktorię połączymy sobie tutaj ze Świętą Barbarą, trzecim poziomem. Czy gdzieś w Kanadzie się coś odblokowało? Tak, tutaj jest Wiktoria, więc musimy zrobić taką długą trasę też samolotem trzeciego poziomu. Okej, szukamy, szukamy, gdzie jeszcze jakaś Wiktoria jest. Tu jest jedna Wiktoria, nawet może być trzeci poziom. Tutaj La Paz nam przegrywa, więc szybciutko ulepszamy i przechodzimy jeszcze do tej Wiktorii, łączymy ją z La Paz. No ale mogę też zrobić połączenie Wiktorii z San Lorenzo, trzecim poziomem. Wiecie co, może ja spowolnię troszeczkę. Okej, dobra, był spowolniony ten czas, ponieważ dzieje się to trochę za szybko. Teraz mamy jeszcze Santa Cruz. Robimy połączenie tutaj, dalej w Brazylii, dosyć daleko. Ja bym to połączył na przykład do La Paz. Okej, tutaj mamy raczej wszystko dalej. W tym miejscu jest jeszcze Santa Cruz. Ja bym to połączył na przykład do Ekwadoru. Tak. Dalej, tutaj chyba nic nowego w tym momencie nie ma. Tu jeszcze mamy Santa Cruz, łączymy do Świętej Barbary. A czy w Kanadzie coś się dzieje? Raczej w tym momencie nie. Nigdzie indziej na świecie raczej teraz mi się nie odblokowują. Argentyna jest na kwarantannie z powodu epidemii wirusa. Anulują loty do Argentyny. No i niestety przez Argentyny się przelatuje do Chile. Więc musimy zrobić teraz zapasowe połączenie. No i może ja bym podłączył to do tego La Paz. Tak, teoretycznie mogłem tutaj do San Lorenzo, ale jednak to jest takie bardziej główne miasto. Więc to będzie lepszy pomysł. Dalej, ten się świeci, także tutaj dajemy czwarty poziom. No i w takim razie ten drugi samolot też możemy ulepszyć. Później, czy coś się dzieje w tych okolicach? Oczywiście, ten samolot jest już za mały, dajemy 100 pasażerów, a ten sobie nawet jakoś radzi. No i jeszcze to lotnisko możemy ulepszyć. Święta Barbara jest pełna. Tutaj proszę bardzo, większe lotnisko. Ten samolot na przykład na czwarty poziom, tutaj też czwarty poziom. Może jeszcze jakieś ulepszenie w tym miejscu, też czwarty poziom. Ok, świeci się.
I mamy jeszcze, aha, najpierw może problem w La Paz, tak, możemy to poprawić. No i odblokowały nam się teraz miasta Springfield. No i co ja teraz mam z nimi zrobić? Powiem tak, <laughs> najpierw to ja połączę je po prostu ze sobą, coś takiego. No i teraz się zastanówmy, gdzie zrobić kolejne połączenie. Czy do Wiktorii, czy do La Paz. Jednak to La Paz to jest takie ważniejsze miasto, więc może coś takiego. I od razu samolot piątego poziomu. Tutaj coś jeszcze było w tych okolicach, zgadza się. Kolejne takie miasto. Do Wiktorii. Lepiej chyba będzie do Santa Cruz, a najlepiej to chyba do Świętej Barbary, trzeciego poziomu. Patrząc tutaj jeszcze na dole, to widzę, że świeci się ta Święta Barbara. Możemy ulepszyć lotnisko i możemy na przykład jeszcze powiększyć ten samolot do 300 pasażerów. Później tutaj San Lorenzo powiększamy do 300 oraz samoloty też. Ten może być tak naprawdę większy, ponieważ przez to miasto lecą tam jeszcze dalej, także to się zawsze przyda. No i mamy jeszcze takie świecące się La Paz w tym miejscu, tylko wcześniej tutaj trzeba poprawić Świętą Barbarę. Wracamy w te okolice, poprawiamy jeszcze to lotnisko, no i ten samolot też powinien być większy. Tutaj tylko taka 50 latała, no to nie ma co się dziwić, że to się świeci. Musimy tych ludzi stąd szybciej wyciągać. Później Springfield tutaj, aha, tylko wcześniej jeszcze San Lorenzo oraz La Paz. No nie, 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 nie chcemy teraz przegrać. To musimy ulepszyć, no i w takim razie ten samolot na 500 i ten drugi, który tutaj lata, też dajmy na 500. Odblokowują mi się jeszcze Aleksandry, a ja jeszcze tutaj nie poulepszałem wszystkiego. No dobrze, niech wam będzie. Łączymy to tak i możemy w takim razie zrobić zapasową taką trasę, żeby mogli sobie też tędy latać. Później tutaj trasa do Aleksandry, no ale ja bym też chciał te lotniska tutaj po drodze poulepszać, ponieważ one to są takie podstawowe. W Aleksandrii też możemy to sobie powiększyć. Tutaj Aleksandria też do powiększenia, Wiktoria do powiększenia. Tutaj Świętą Barbarę już powiększałem. La Paz, no teoretycznie można by, tak na wszelki wypadek. Ale czekajcie, czekajcie, bo my jeszcze mamy Aleksandrię w Egipcie, no nie, i w Rumunii. Stop, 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 ja muszę zatrzymać grę. W ogóle fajna aktualizacja, bo kiedyś jak się zatrzymywało, to wyskakiwało nam menu i nic nie dało się widzieć. W tym momencie to jest fajne. No ale dobra, lecimy z Egiptu, gdzie? Chyba gdzieś do Hondurasu, tak. Niech to będzie trasa do tego La Paz. No i tutaj od razu samolot piątego poziomu, obowiązkowo. No i teraz jeszcze z Egiptu do Rumunii. W tym miejscu myślę, że wystarczy taki trzeci poziom. No i w Egipcie będzie trzeba ulepszyć lotnisko, tak, niech tutaj na przykład taka 300 będzie, w Rumunii możemy dać setkę. No dobrze, więc ja włączam czas, ale jeszcze się tak rozejrzę, czy czasami jakieś inne kraje mi się tutaj nie odblokowały, ale raczej nie. Co tutaj mi się świeci? W tym miejscu Springfield to ulepszałem, samolot też raczej dobry tutaj lata, więc tym bym się nie przejmował. To musimy ulepszyć. No i co? Jeszcze może tego kolegę? No nie wiem, teoretycznie można. Okej, to też nie jest aż takie drogie, a może dzięki temu jakoś nie upadniemy. Tak w ogóle my jeszcze mamy sporo zarobić, a zostało nam ponad 15 minut, <laughs> więc trzeba by się tutaj pospieszyć. Albany. Albany połączymy tutaj na przykład, żeby nie robić takiego obciążenia w tym mieście. Kolejne Albany są w tym miejscu, też łączymy dalej. Tutaj takie króciutkie połączenie może być już trzecim poziomem. Kolejne Albany, o nie, w <laughs> Australii, no dobrze. Do Egiptu by to kosztowało prawie 3000, do Brazylii ponad 3000, tutaj do Boliwii 3600. Także ja bym to zrobił do Egiptu, tylko skoro my będziemy mieli teraz taką trasę tutaj, to pewnie trzeba by też ulepszyć to, co się dzieje w tym miejscu. No ja bym tutaj chciał kupić nowy samolot, tylko właśnie skąd ja zaczynałem tę linię robić? Z Egiptu. Dobra, więc możemy w tym momencie kupić drugi samolot i on powinien wylecieć stamtąd, no a tamten drugi jest właśnie po przeciwnej stronie. A co mamy tutaj? Miejski bloger nagrał film prezentujący lotnisko w mieście Santa Cruz. Bardzo podobało mu się, będzie więcej pasażerów. Dobra, niech tam będzie. Potrzebujemy więcej pieniędzy, więc niech przylatują. Springfield jest do ulepszenia, ale tak naprawdę nie widzę tutaj potrzeby ulepszania samolotów. No chyba że tego. Dobra, niech będzie. Później ta Święta Barbara się troszkę świeci, ulepszamy ją. Samolot też możemy ulepszyć na 300 i ten też na przykład na 300. Coś tutaj dalej mamy pełne w tym miejscu. Proszę bardzo, 300 też niech będzie. Ten samolot może już 300 wozić. Tego bym na razie nie ulepszał. La Paz jest prawie pełne. To La Paz, no to nie ma co się dziwić, ponieważ tutaj czekają, żeby wylatywać gdzieś za ocean, także to musi być duże. Później Santa Cruz jest prawie pełne, to jest dosyć daleko, też nie ma co się dziwić i tutaj była tylko taka 50, no to jak najbardziej tak się mogło stać. Ten samolot dajmy też nawet na 500. Dalej Richmond, gdzie to jest? Tutaj, no to robimy taką linię do Springfield trójeczką, później musimy naprawić La Paz, żeby nam się tutaj nic nie stało. Teraz to łączymy sobie w to miejsce. Dalej, w Australii jeszcze dwa takie miasta mamy. No to ja bym proponował zrobić jedno takie połączenie i na przykład drugie takie połączenie. Jeszcze te powiadomienia tam wyskakują? Aha, bo to wyskoczyły po prostu powiadomienia o tym. Także więcej już chyba tego nie mam. To możemy oczywiście powiększyć, tutaj sobie możecie czekać. No i te samoloty tak naprawdę też mogą być większe, 300 pasażerów. No i może jeszcze byśmy coś kupili w tych okolicach, na tej linii. Kolejny samolot piątego poziomu, tylko oczywiście nie zdążyłem. Zróbmy to jeszcze raz, klikamy tutaj, kupujemy taką piąteczkę i do Australii raczej powinno być dobrze. Później dosyć ważne lotnisko w tym miejscu, ponieważ ono teraz obsługuje dosyć dużo tych miast. Czyli ten samolot, który lata tutaj, ja bym powiększył na 500, no ale też mi się nie podoba, że on ich potem wszystkich ładuje na to lotnisko, I jeszcze ten samolot ich musi zabierać, więc na razie możemy to po prostu tak ulepszyć. No a w przyszłości to najlepiej byłoby zrobić jakąś może linię tędy, tutaj jakieś połączenie, ale takiego bezpośredniego to może teraz nie. Poczekamy, może coś się tu jeszcze odblokuje. Tutaj było prawie pełne, no ale tu się mieści tylko 50. Ten samolot też możemy przy okazji ulepszyć. Tutaj też coś się męczy do ulepszenia. No i słyszę, że pojawiają się kolejne miasta i słyszę też, że nam San Lorenzo upada. Okej, możemy powiększyć ten samolot. Aha, Aleksandria jeszcze w Egipcie. Wiktoria tutaj, trzeba to ulepszać, ulepszać szybciutko. Co ja chciałem teraz zrobić? Dobra, nie wiem, co chciałem zrobić. Zajmijmy się kolejnymi miastami. Greenville, okej, więc teraz z Aleksandrii takie coś tutaj. Później ze Springfield na przykład w to miejsce. Dalej połączymy się jeszcze tak. No ale to nie wszystko, ponieważ chciałbym mieć może jeszcze jakiś skrót, czyli takie coś oraz to, o czym mówiłem wcześniej, czyli właśnie takie połączenie tędy. Czy to są już wszystkie te nowe miasta? W Kanadzie tutaj za bardzo nic nie widzę, w Stanach się też już nic nie świeci. W Meksyku jest dobrze, w Hondurasie jest dobrze, tutaj wszystko ok, jak najbardziej. W Brazylii nic, tutaj na południu też nic nie mamy. Zobaczmy jeszcze, o, w Liberii też mamy Greenville, więc połączymy sobie to może do Santa Cruz tutaj w Brazylii, taką piąteczką. No i możemy zrobić jeszcze skrót tutaj do Egiptu, także Aleksandria w Egipcie z Liberią Greenville. Taka trasa. Dalej, w Europie nic nie mamy, tutaj w Azji raczej też nic, Australia jest ogarnięta. Święta Barbara jest prawie pełna. Tutaj, w tym miejscu, dobra, większe lotnisko oraz ten samolot też większy pewnie. Tutaj taki maluszek latał. Dalej, ciebie też możemy sobie ulepszyć. Tak w ogóle mamy 300 tysięcy, 10 minut jeszcze do miliona, ale nawet te pieniądze fajnie wpadają, więc powinno to się jakoś udać. To ulepszamy i mamy Mercedesa, tak? Nawet 3 Mercedesy tutaj w jednym miejscu, jeszcze czwarty Mercedes tam. No to łączymy do La Paz, jedno takie połączenie. Później dwa Mercedesy do Wiktorii, no i czwarty Mercedes na przykład do San Lorenzo. No i tutaj ta Wiktoria nam się już świeci na czerwono. 50 pasażerów się mieści, musi być więcej, 300. Święta Barbara tutaj zaczęła mi pikać, była już czerwona, także to ulepszamy. Tylko że mamy problem, ponieważ pracownicy producenta samolotów podjęli strajk. Nowe samoloty i ulepszenia będą droższe. Okej, no trudno. To lotnisko chciałem ulepszyć, tak. Samolotów w takim razie teraz może nie ruszamy. Z tym sobie poczekajmy tydzień. 9 minut, niecałe 600 tysięcy jeszcze do zarobienia. No ja nie wiem, czy to się uda. No zobaczymy, zobaczymy. Może coś z tego będzie. Tutaj świeci nam się La Paz. Okej, powiększamy, bo tutaj spora kolejeczka tych ludzi, żeby polecieć właśnie gdzieś do Afryki. Aleksandria w Egipcie już. Dajemy tutaj tysiaka.
I gdzie wy chcecie latać? Do Aleksandrii w Rumunii. Może ja na razie tego nie będę ulepszał. Tutaj, czekajcie, czekajcie, bo ja zaraz upadnę. Stop, stop, stop. Gdzie to się świeciło? W tym miejscu, bo tutaj tylko 50 było. To to trzeba ulepszać. Może ja to powinienem od razu ulepszać, jak odblokowuję te miasta, bo potem to się zapomina i jakieś takie 50 jeszcze tutaj są. No i to się może dobrze nie skończyć. W tym miejscu setka jest, to też powiększamy. Tutaj Springfield się świeci, dajmy nawet 500. No i w tym momencie to ja bym nie chciał za dużo wydawać, ponieważ idzie dobrze, mamy pół miliona, mamy 7 minut, więc gdyby tak zostawić to teraz, to powinniśmy jakoś do tego miliona dobić. Wiadomo, ulepszamy takie miejsca, gdzie trzeba, gdzie przegrywamy. No ale poza tym to chyba już nic nie trzeba tutaj robić. Albany prawie pełne, tak, to możemy poprawić, to kosztuje tylko 200, więc to tak naprawdę nic nie jest. Tego samolotu może na razie nie. Są droższe też, to jest taka krótka trasa, więc jakoś sobie poradzą. San Lorenzo jeszcze, coś tutaj się świeciło, mamy pojemność 100, także zwiększamy do 300. W tym momencie przekroczyliśmy 600 tysięcy. Greenville tu się świeci, ulepszamy, tutaj też tylko setka była, no a te samoloty raczej latają dosyć rzadko, no bo to są jednak długie trasy. Później to La Paz też do ulepszenia. Możliwe, że po prostu teraz lata więcej pasażerów i dlatego to się wszystko nam tak świeci. Gdzie jest Springfield? Tak, tutaj jest już 500. No dobra, mogę ulepszyć, żeby potem nie było. Mamy 700 tysięcy, ale mamy też 5 minut. Czy się uda? <laughs> Czy się uda? Zaraz się dowiemy. Tutaj jakieś problemy były, tak? W San Lorenzo. No to wydajemy 400. To tak naprawdę nic nie jest. Samolotów nadal nie ulepszam, ponieważ jeszcze są droższe. La Paz gdzieś mi się tam świeciło, ale to zniknęło, więc może to nie jest jakiś taki wielki problem. 800 tysięcy na naszym koncie. 4 minuty do końca. La Paz jest prawie pełne. Które La Paz? Tutaj La Paz. No nie wiem, no nie wiem. 1600 teraz płacić. Mamy już pojemność 1000. Może ja bym poczekał, aż te samoloty będą tańsze, bo najprawdopodobniej to ten tutaj za rzadko przylatuje. Poczekajmy, aż będą po normalnej cenie i wtedy sobie go ulepszymy. Ale Springfield chyba trzeba by ulepszyć, tak, bo tutaj się mieściło tylko 500, przylatuje taki gigant, no i nie ma co się dziwić. Richmond jest prawie pełny w Australii, tak? No właśnie, tutaj tylko 50 była, możemy dać setkę, tutaj też możemy dać setkę i przy okazji mamy 900 tysięcy ponad. No i jeszcze 3 minuty do końca. Wydaje mi się, że się uda. Tutaj jeszcze coś. Święta Barbara, tak? Do powiększenia. Zaraz się kończą drogie samoloty za 12 sekund. Ale jeszcze wcześniej, La Paz jest prawie pełne. Proszę bardzo, czy nie proszę bardzo? 1600? Nie, nie wydajemy. Jak będzie pikało, wtedy możemy się zastanowić. Nasz dział finansowy odradza nam kupowanie samolotów pierwszego poziomu o pojemności 20 osób. Czyli chcecie mi zaoferować, żeby od razu pojawiały się drugiego, postawić nową fabrykę za 3000.
Nie, tak naprawdę jesteśmy już na samym końcu. Brakuje nam troszkę ponad 50 tysięcy do wygrania, więc w tym momencie ja bym takich rzeczy nie robił. I tak już nie tworzymy nowych linii, więc to by było bez sensu. Dobra, Wiktoria jeszcze, tak? Możemy zapłacić tutaj 400. Prawie, prawie 32 tysiące do końca. No i mamy 2,5 minuty. Albany, tutaj w Australii. To możemy ulepszyć tak naprawdę. No ale to już jest końcowe odliczanie. 94, 95. No, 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 lecimy dalej. 999 tysięcy i uwaga, uwaga, zarobiliśmy milion. Mam nadzieję, że podobał wam się ten odcinek. Koniecznie zostawcie łapkę w górę. No i trzymajcie się. Do następnego razu. Pa, pa. Cześć, cześć.